Witajcie! Dzisiaj spojrzymy na coś, co zmienia mapę gastronomiczną Biłgoraja, czyli na budowę nowego McDonald'sa. Jeśli mieszkasz tu lub przejeżdżasz tędy, to film dla Ciebie. Czy wiesz, że McDonald's Polska uzyskał oficjalną zgodę na budowę restauracji w Biłgoraju? Starostwo Powiatowe wydało decyzję budowlaną dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Inwestor to McDonald's Polska. Planuje wybudować lokal gastronomiczny wraz z pełną infrastrukturą. Lokalizacja to działka o powierzchni około zero przecinek siedemdziesiąt trzy hektara u zbiegu ulic Janowskiej, Alei Jana Pawła drugiego i Obwodnicy Północnej, przy wyjeździe w kierunku Lublina, tuż przed wiaduktem. Obecnie trwają prace terenowe. Teren jest przygotowywany, wyrównywany, rozpoczęto wylewanie fundamentów. Dokumentacja mówi też o kubaturze budynku przekraczającej dwa tysiące czterysta metrów sześciennych, a restauracja będzie dawała około pięćdziesięciu miejsc pracy dla mieszkańców miasta i okolic. Dla Biłgoraja to spory krok. Nowy McDonald's ma stanowić nie tylko miejsce szybkiej przekąski, ale strefę spotkań dla rodzin, młodzieży, dla tych, którzy podróżują. Restauracja znajdzie się przy węźle komunikacyjnym, co sprawia, że lokalizacja jest bardzo strategiczna. Władze miasta podkreślają, że inwestycja nie będzie obciążała finansowo gminy, koszty pokrywa inwestor, a miasto skorzysta z podatków i nowych miejsc pracy. Co dalej? Po zakończeniu fundamentów spodziewany jest montaż konstrukcji budynku, elewacji, stolarki, instalacji i wyposażenia wnętrza. Restauracje McDonald's zwykle wymagają szczegółowych prac, takich jak klimatyzacja, systemy gastronomiczne, a także strefa dla samochodów, być może McDrive. Nie znamy jeszcze dokładnej daty otwarcia, ale prace już ruszyły i mają potrwać cztery miesiące. To sygnał dla miasta, że Biłgoraj się rozwija. Jeśli chcesz być na bieżąco z postępami prac, z fundamentów do gotowego McDonald'sa, subskrybuj mój kanał. Będę pokazywał kolejne etapy, ujęcia z drona, ciekawostki z budowy. McDonald's w Biłgoraju, restauracja, która już się zaczęła budować. Zostań ze mną, by zobaczyć, jak się kształtuje.